Dziękuję. Ja pewnie będę chodziła trochę, bo nie ustoję tutaj grzecznie. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać. Także witam po raz kolejny Państwa i mam przyjemność tutaj zaprezentowania kolejnego naszego produktu, który zrodził się z takiej no, wizualizacji tego, co po wysłuchaniu potrzeb klienta postanowiłam jakoś zrobić taką wizualizację. No i powstał w sumie działający produkt, który tutaj razem z kolegą Marcinem często Państwu prezentujemy, czy to na webinarze, czy na spotkaniu osobistym z Państwem. Ale idziemy dalej. Na początek trochę liczb. trzysta osiemdziesiąt cztery tysiące, dziewięćdziesiąt siedem procent i czterysta sześćdziesiąt milionów euro. Ciekawe, czy wiedzą Państwo, co to są za liczby, co się kryje za tymi liczbami. Tutaj mamy trzysta osiemdziesiąt cztery tysiące zrealizowanych mobilności w ramach programu Erasmus, zarówno studenckich, jak i pracowniczych. dziewięćdziesiąt siedem procent osób, które skorzystało z tych programów, jest zadowolonych, a czterysta sześćdziesiąt milionów euro to są finanse, czyli sfinansowane projekty w ramach programu Erasmus dla uczelni wyższych. Coraz więcej mamy wyzwań w zakresie programu Erasmus. Dla wyższych uczelni jest to uczestnictwo w tym programie powoduje, że trzeba zweryfikować procesy. Tutaj tak jak na panelu o dobrych praktykach rozmawialiśmy, rektor Lula podkreślił właśnie kwestię przeprowadzenia analiz takich procesów dogłębnie, żeby móc je zdigitalizować. Teraz uczelnie, które właśnie chcą coraz bardziej korzystać z programu Erasmus, jak i innych programów związanych z mobilnością międzynarodową, muszą liczyć się z tym, że będą musiały funkcjonować w takim środowisku cyfrowym, gdzie tego typu platformy jak Erasmus Without Paper będą wymagały od uczelni integracji z tymi platformami. W związku z tym trzeba zweryfikować procesy, które są w tym momencie na uczelni i tak je dostosować, żeby po pierwsze uprzyjemnić sobie i ułatwić życie, a jednocześnie być zintegrowanym z platformami. Kolejne wyzwania dla uczelni, no to jest też czas. Chcemy tutaj, że rok akademicki dwa tysiące dwudziesty drugi dwa tysiące dwudziesty trzeci był już w pełni paperless. W związku z tym w styczniu chcemy żeby Państwo mogli otrzymać produkt, który począwszy od studentów wyjeżdżających, poprzez studentów przyjeżdżających na uczelnię, następnie pracowników, był w pełni funkcjonalny i mógł spełniać Państwa potrzeby. Co nam w tym pomoże? <laughs> Pomoże nam tutaj platforma WEBCON, który tutaj nie wiem, czy dobrze to zwizualizowaliśmy, ale stanowi taki pomost, taki most, który integruje różnego rodzaju rozwiązania, na przykład w kontekście Erasmusa Without Paper integruje się z tą platformą i z każdym praktycznie systemem dziekanatowym na uczelni, co powoduje, że przepływ tych informacji i integracja z tą platformą stanowi już no, możliwości dużo no, bardziej efektywnego procesu. Tutaj kolejne takie ujęcie, jeżeli chodzi o Erasmus Without Paper w kontekście wykorzystania platformy WEBCON B P S. Ten czerwony kwadracik sugeruje, że to są studenci wyjeżdżający, dlatego że mm, uczelnie przede wszystkim najłatwiej będzie zacząć właśnie od tego procesu, ponieważ on jest najbardziej zależny też od uczelni. Od tego możemy zacząć, weryfikując te procesy, jakie są na uczelniach i dostosowywując je do tego, żeby w łatwy sposób integrować się z platformą, a potem kolejnymi elementami, kolejnymi takimi klockami, puzzlami, to właśnie będą kolejne procesy, obiegi, które jesteśmy w stanie Państwu dostarczyć, właśnie bazując na tych doświadczeniach, które mamy na podstawie tych pierwszych doświadczeń. Co nam to daje? Przede wszystkim umożliwiać to będzie studentom wysyłanie wniosków do kwalifikacji, do wyjazdów z różnych stron Polski, bez konieczności przygotowywania papierowego wniosku, wysyłania, przychodzenia do dziekanatu. Z drugiej strony będzie spójna wymiana informacji z Erasmus Without Paper. Uczelnie będą wiedziały, które uczelnie partnerskie, jakie, jakie kursy mają w swojej ofercie, w jaki sposób możemy prze, przesłać Learning Agreement, a także wygenerować taki dokument zgodnie też z tym, że mamy dostęp do takiego automatycznego słownika szablonów dokumentów, nad którymi Państwo sami możecie panować. To wszystko powoduje, że mamy przejrzystość procesu dzięki całej bardzo dokładnej historii każdego elementu w tym procesie, jak i zwiększa to po pierwsze samodzielność studentów, pracowników, dziekanatów, koordynatorów programu, no i efektywność całego procesu.
Tutaj mamy kilka ekranów, które pokazują, jak może wyglądać właśnie taki portal i dashboard, jeżeli chodzi o Erasmus Without Paper w kontekście danej uczelni. I tutaj mamy obieg kwalifikacji studentów, elektroniczne podpisywanie dokumentów i tutaj też możemy wybrać sobie z kafeterii tych podpisów, czy to cyfrowe odwzorowanie takiego podpisu odręcznego, czy też właśnie kwalifikowany podpis cyfrowy, czy też elektroniczny podpis autoryzowany. Do wyboru, nie powiem do koloru, bo za kolor to Państwo będziecie decydować. Oczywiście integracja z systemami dziekanatowymi. WEBCON też pozwala najpierw skupić się na procesie, a potem możemy to integrować. Jedno drugiemu nie przeszkadza, a jednocześnie może być to rozwijane z różnymi działami w danej uczelni. No i przede wszystkim możliwość tworzenia dedykowanych kolejnych procesów wspomagających. Jak to działa z P C G Academia? Niezależnie od tego, czy my dysponujemy prototypem, produktem gotowym, który Państwo mogą zobaczyć, zawsze taki produkt dostosowywujemy do Państwa specyfiki. Więc pokazujemy, co mamy, analizujemy Państwa potrzeby, słuchamy tego uważnie i dostosowujemy te procesy tak, żeby one były skrojone na miarę Państwa potrzeb na uczelni. Po to mamy tą analizę i było to też wielokrotnie tutaj podnoszone. Następnie prowadzimy w takim, w takiej fazie implementacji, najczęściej z grupami merytorycznymi, implementację tych procesów. Polega to na prototypowaniu, pozwalamy dotknąć Państwu tych procesów, możecie Państwo je przetestować, pobawić się nimi i wskazywać na miejsca, bo zazwyczaj tak się dzieje, gdzie jeszcze tutaj Państwo widzą pomysły na ich optymalizację. I zapewniam Państwa, każdy człowiek, który dotyka procesów na Webconie, widzi, że jeszcze tutaj można coś zmienić i tu można zoptymalizować. W momencie, kiedy zaczynamy się tym bawić, to tak jak tutaj już komuś powiedziałam, że to jest trochę tak jak zabawa klockami Lego. Chcemy więcej i więcej tych zestawów, żeby budować kolejne rzeczy. Efekt jest taki, że możemy się w łatwy sposób zintegrować z Erasmusem, jak też z każdą inną platformą, no i już działać produkcyjnie, jednocześnie mając w tyle głowy, że to nie jest praca skończona, że cały czas będziemy dążyć do perfekcji i będziemy pracować nad efektywnością tego procesu.
Tutaj znowuż kawałek e, nagrania, po to, żeby Państwu pokazać, że to istnieje, że to nie jest wytwór mojej wyobraźni lub siedzenia parę godzin nad slajdami, kolorowaniem tutaj obiegów. Jest to prototyp. Te wszystkie czerwone komunikaty to jest nasz zamierzony cel. Dlaczego? Żeby pokazać, że możemy pilnować różnego rodzaju walidacji. Wszystkie pola, które są wymagane, nie zostaną wypełnione, to nasz system dalej nie przepuści. Jest to pilnowane, natomiast wymagalność tych pól zawsze ustalamy z państwem, na którym kroku, na którym etapie, kto powinien co wypełnić i kiedy. Tutaj mamy przykład właśnie takiego wniosku studenta o wyjazd na program Erasmus i jest to ustawione w takiej konwencji. Może włączę mikrofon, jak mi jeszcze trochę czasu zostało. W takiej konwencji, że Państwo widzicie zawsze po prawej stronie, widzicie kroki, jakie przeszliśmy w danym procesie, jak również jakie nas czekają. Pola z czerwonymi gwiazdkami są zawsze polami wymagającymi. Część pól wypełnia się automatycznie dzięki temu, że ja na przykład jako student zalogowany do, do systemu, mnie system identyfikuje i pobiera dane, które ustaliliśmy, że są kluczowe dla danego procesu, pobiera je automatycznie z danego systemu. Jeżeli chodzi o przedmioty, tutaj też możemy zastosować podejście etapowe. Możemy pracować nad integracją, bo nie wszystkie jeszcze słowniki zostały przekazane przez Erasmus Without Paper, żeby się z nimi zintegrować, ale możemy je tworzyć na bieżąco i w pewnym momencie przełączyć się już na system w celu integracji. Także tutaj mamy wiele możliwości integrowania się. Tutaj jest przykład takiego odręcznego podpisu elektronicznego, który jest wystarczający, jeżeli chodzi na przykład o Erasmus Without Paper. A tu z kolei przykład, jak taki dokument Learning Agreement może zostać wygenerowany dzięki całemu takiemu słownikowi szablonów dokumentów, które Państwo potem samodzielnie mogą modyfikować, aktualizować już bez naszej potrzeby, bo to jest taki system, że praktycznie każdy, kto chce, w łatwy sposób może przygotować sobie taki dokument i z naszą pomocą na przykład podpiąć go lub też po przeszkoleniu oczywiście samodzielnie podpinać pod dany proces.
Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Na każdym etapie tego procesu możemy zobaczyć, jaka jest historia. Możemy kolorować przyciski, możemy, tutaj jest przykład takiego Changes in Learning Agreement, czyli w momencie, kiedy coś usuwamy, pewne pole staje się wymagalne. I tutaj znowuż pokazane jest, jak dalej się generuje taki dokument po zmianach. I tutaj zamknę to tym samym slajdem, co miała Martyna, bo tak naprawdę każdy proces, który budujemy na Webconie, sprowadza się do tego samego. Najpierw pojawiają się Państwa potrzeby, Wy je Państwo artykułujecie, my staramy się je zrozumieć i słuchać. Po to są analitycy biznesowi, gdzie jedną nogą słuchamy Was, drugą nogą tłumaczymy to naszym osobom bardziej może technicznym, osadzonym w tym przygotowywaniu tych procesów i ich ekologiki. A następnie powstaje usługa. I albo korzystacie Państwo z naszych doświadczeń i z naszych produktów, które możemy skustomizować, dostosować do Państwa potrzeb, rozwinąć, zmienić, ale daje to takie pojęcie, że już to działa, że Państwo mogą, mają na to wpływ, jak możemy to zmieniać i dążyć ku perfekcji. Także zapraszamy do stoisk, zapraszamy do kontaktu. Jeżeli trzeba będzie, to my chętnie tutaj więcej takich produktów pokażemy. Także dziękuję Państwu bardzo za uwagę.